Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Te słowa mówi dzisiaj do nas Jezus w Ewangelii według świętego Mateusza. Co jest dzisiaj Twoim utrudzeniem? Co dzisiaj sprawia, że czujesz się utrudzony, utrudzona? Jezus daje nam dzisiaj w tym słowie piękną obietnicę. Pan daje nam obietnicę pokrzepienia, umocnienia. Jezus mówi do nas: przyjdźcie do mnie. To jest najtrudniejsze. Przyjść do Jezusa i oddać Mu to wszystko, co nas trudzi i obciąża. Możemy szukać różnych odpowiedzi na to, co jest dla nas największym utrudzeniem i obciążeniem. Tak naprawdę największym naszym utrudzeniem, tym, co najbardziej zabiera nam życie, są nasze grzechy. Grzech najbardziej, najmocniej zabiera nam życie. Grzechy najbardziej nas trudzą, obciążają nas. Dlatego Jezus zaprasza nas do tego, byśmy to wszystko Mu oddawali, byśmy nasze grzechy, nasze słabości Mu oddawali, a On nas pokrzepi, a On doda nam życia, doda nam siły.